Wakacje na polu namiotowym nad jeziorem, czy też podróż kamperem wzdłuż brzegu Bałtyku, a może wypoczynek pod żaglami, czy bushcraft, czyli odpoczynek w lesie. W piątek w programie Na żywo spróbujemy pomóc Państwu w podjęciu decyzji, jak spędzić tegoroczne lato. Naszą wakacyjną wędrówkę rozpoczynamy od Przechlewa, gminy położonej w południowej części naszego województwa, nazwanej kajakową stolicą Polski. I nic dziwnego, bo wiodą tamtędy naprawdę fantastyczne, jedne z najciekawszych i najpiękniejszych szlaków kajakowych. Jeden z nich nazwany jest szlakiem papieskim, wiodący rzeką Brdą, bo to właśnie nim pływał Karol Wojtyła, Jan Paweł drugi. Oczywiście ciekawi goście, fantastyczne rozmowy, doskonała lokalna kuchnia. Oczywiście mamy nadzieję również, że dobre informacje pogodowe. To wszystko czeka na Państwa już w piątek o godzinie osiemnastej pięć i o godzinie dziewiętnastej piętnaście. Pomorze na weekend. Do zobaczenia, zapraszamy.
Sponsorem programu jest Gmina Przechlewo, stolica polskiego kajaka.